Witajcie, widzowie, w tym odcinku z okazji Dnia Dziecka. I się zastanawiacie, co to jest, i ja wam odpowiem. To jest mój mod z Minecraft. To jest mój mod do Minecrafta, który się nazywa Itemy. Jest już na stronie CurseForge. Na razie nie w aplikacji, po prostu dodałam do plików aplikacji. Tak powtarzam słowa. Nie, I zrobiłem wcześniej nagranie, ale były tam dźwięki gry, które mnie zagłuszały, a więc postanowiłem usunąć. A poza tym było o wiele za długie, a ten odcinek ma mieć dwie części. I szybkie informacje bardzo potrzebne. Oczywiście link będzie w opisie do moda. I w przyszłości i może zrobię Wikipedię, bo na razie jestem dopiero w pewnej części robienia Wikipedii. Nieważne. I zacznijmy od tej sztabki. To jest sztabka zielonego nederytu. Wygląda prawie jak zwykły nederyt z daleka, ale ma trochę zielonego. I ją się kraftuje, w sumie nie mam czasu wyjaśnić jak. Sami musicie odkryć lub w przyszłości na Wikipedii będzie. Na fandomie. I jest pył zielonego nederytu. To po prostu zielony nederyt daje się do przecinarki. O, i to jest po prostu zielony pył. Może kiedyś to zmienię. I tutaj jest blok zielonego nederytu. Chyba wiecie, jak to się kraftuje, tak jak każdy inny blok z surowca jakiegoś. Potem jest utwardzony blok zielonego nederytu, który sam nie wiem, jak się kraftuje. A potem są skompresowane bloki i wiedzcie, że je się kraftuje po prostu dając niższy poziom do każdej kratki, czyli na przykład do tego jest potrzebne dziewięć tego, na co wskazuję kursorem jakby co. A więc, a więc każdy to jest, a więc każdy poziom to jest dziewięć razy więcej tego. Ok, a teraz jest skompresowany, podwójnie skompresowany, potrójnie, poczwórnie i pięciokrotnie. I jeszcze są dwie rzeczy, które są użytkowe lub będą użytkowe. Na początku skrzynia, która już jest użytkowa i ma tyle slotów co podwójna skrzynia plus jeden rząd. Ją się kraftuje, w... nie ma czasu wyjaśnić jak. I ten blok to jest super stół rzemieślniczy. Na razie on w ogóle nie działa, ale w przyszłości będzie miał funkcjonalność do tworzenia bardziej zaawansowanych przedmiotów. I dobrze, to wszystko z mojego moda. Pamiętajcie, link jest w opisie. Wersja Minecrafta jeden kropka dwadzieścia kropka jeden. O, i przy okazji mod jest w Mod jest w dwóch językach, angielskim i polskim. Ja, ja oczywiście przedstawię wam go w polskim, ale w angielskim też jest. I możecie pisać w komentarzach na YouTubie lub CurseForge'u, no, jeśli zauważycie na przykład jakiś błąd ortograficzny w którymś z tych języków. Bo szczególnie w angielskim, bo w angielskim używam tłumacza. Nieważne. I już to zrobiliśmy, to teraz część na drugą, to teraz czas na drugą część. Dobra, po prostu będę się patrzył w niebo, bo i tak nie ma tych bloków w drugiej części. Okej. To użyję swojej teleportacji. Za trzy, dwa, jeden. Oj, nie zadziałało. Zapomniałem, że to działa tylko jeśli zalajkujecie i zasubskrybujecie. Okej, to teraz teleportujemy się za trzy, dwa, jeden. O, teleportacja tym razem się udała. I jak widzicie, ta część będzie z Minecraft Classic, co jest już w tytule i zapewne w miniaturce, choć nie wiem, czy będę umiał zrobić miniaturkę. Nie, i tutaj jest mój stary save ze shortsów. Mam tutaj swój uśmieszek i to. I jakby co, od razu mówię dla osób, które chciałyby komentować jakieś niemiłe rzeczy, wszystkie rzeczy, wszystkie hejty, które przeniknęły jakoś przez system sprawdzania komentarzy, zostaną przeze mnie usunięte. A więc, a więc lepiej nie piszcie niemiłych rzeczy, bo inaczej to i tak nie będzie bezcelowe, bo i tak będę to wszystko usuwał. Jakby co, ja totalnie się nie przejmuję tym, co piszą hejterzy. Dobrze, i jak już omówiłem temat komentarzy, to możemy zacząć faktyczny filmik. I to jest, i to będzie taki choćby wyjątek, bo większość będę nagrywał ze shortsów. Bo shortsy się szybciej tworzy i będę mógł ich więcej wrzucać. A poza tym też dostaję więcej wyświetleń i więcej osób może zobaczyć mój content. I, i będziemy teraz grać w Minecraft Classic. W sumie to chyba będzie krótko, bo sam nie wiem co robić, ale będziemy grać Minecraft Classic. I przy okazji wam go trochę dokładniej opiszę niż w shortsie. I, ta, i jak mówiłem w shortsie, by się do niego dostać, to wystarczy wejść w, na stronę classic kropka minecraft kropka net, którą możecie lub nie widzieć na ekranie.
I to będzie tak, że albo utnę obraz i wtedy link do strony może że zawsze będzie w opisie, ale że tym bardziej będę musiał. Albo po prostu zostawię i zamażę pasek ze ikonami. Choć nie muszę, bo tam nie ma żadnych prywatnych informacji, to i tak zamażę pasek z ikona. Znaczy z ikonami O P D G X. Bo z niej korzystam. Nieważne. I zaczniemy. I nie wiem w ogóle, jak oni umieją przechowywać mój save. Może zapisuję w postaci ciasteczek na moim komputerze. Nieważne. I tak w ogóle to, jak mówiłem, teraz mogę lepiej o tym porozmawiać i na przykład omówić temat obydwu poprzednich shortsów. Bo, bo tutaj um, choć są zalety na przykład, że jest darmowe i, i do tego hejtera, który mi napisał, którego już usunąłem i niech się cieszy, że nie pamiętam jego nazwy, bo późniejsze osoby, które będą hejtowały, będę ukrywał na kanale przez cały czas, to nie będzie odwrotu. To wtedy to to nie, nie wiem, czemu on proponował bardziej podróbki ze sklepu Play. Raz, mają o wiele gorszy gameplay, dwa, nie są oficjalne, co też nie wspiera twórców. Ale więc warto grać w tą wersję. A poza tym, jeśli ktoś jest starszy ode mnie, to też może to być nostalgiczne. A więc polecam bardziej tą wersję niż jakieś kopie ze sklepu Play. Bo te ze sklepu Play są gorsze. I rozumiem, to tylko moja opinia i możecie wyrazić swoją, tylko w przeciwieństwie do hejterów, w miły sposób. I nie wiem, za dużo gadam o komentarzach, a za mało robię rzeczywistego odcinka. Ech, muszę poprawić to. Nieważne. I tutaj, jak mówiłem, we, we pierwszym shortcie z Minecraft Classic, w ogóle się nazywa Co to jest Minecraft Classic, możecie w niego wejść. To To Minecraft Classic to jest darmowa wersja Minecrafta, która... Dobra, już to tłumaczyłem, czemu tak się powtarzam. Nie. I dobra, oczywiście ma zalety, na przykład to, że jest darmowa, oczywiście. I że można grać w przeglądarce, a nie trzeba nawet jej ściągać. I coś, co odróżniam od podróbek ze sklepu Play, przynajmniej w większości, bo widziałam takie, które umieją to, co Minecraft Classic. Można grać w multiplayerze. Tak, można grać w multiplayerze. Wystarczy dostać adres strony internetowej i, i wtedy wysłać go kolegom. Można do dziesięciu osób tak dać. I teraz i tego zapomniałam dać w shorcie z Minecraft Classic, przez co też i rozumiem, podróbki ze sklepu Play też tak umiem, ale w Minecraft Classic to jest trochę lepsze. A poza tym nigdy nie wiem, jak wyjść z czatu w tych kopiach ze sklepu Play. Nie. I dobra, teraz przejdźmy do pozytywnej strony. Ale zanim to, to oczywiście są wady, na przykład dziwny system stawiania, który był we starszych wersjach, bo to jest kopia starszej wersji, dlatego też prawym guzikiem się zmienia akcję, a lewym guzikiem się wykonuje akcję. Tak, dokładnie. To nawet nie jest tak jak w niektórych jeszcze starszych wersjach, że lewym się buduje, prawym się niszczy, tylko po prostu jest lewy do akcji i prawy do zmienienia akcji. Nie wiem, jak czy to ma sens, ale okej. I oczywiście nie ma tu survivala, ale możemy trochę pobudować i w creative. I na przykład zespawnować Steve'a, który e, mówiłem jak we drugim shortsie z Minecraft Classic, trzecim na kanale. O, i przy okazji zapomniałam wspomnieć, tylko dodam jako, tylko dodałem już w trakcie edytowania, że nogi też ma trochę za wysoko, przez co przenikają mu przez ciało. Nie. I jego zgry... I bardzo lubię jego zgliczowany model. Nie wiem, czy to było celowo, czy przypadkiem. O, i zachowuje się zupełnie jak moby we starszych wersjach Minecrafta. Podskakuje ciągle i wciąż. Halo? Steve? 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 Steve, co ty robisz? Nie, że... I go się spawnuje klawiszem G. I więcej o nim mówiłem w shortcie, który jest na moim kanale.
Ale chyba już większość rzeczy potrzebnych wytłumaczyłem. I teraz przejdźmy do samego budowania. To po pierwsze, co chciałbym zrobić... Czekaj. Czekajcie. W tym, w tym czasie pokażę to. Ten coś. A więc and i może coś pokażę, albo może po prostu and trzy, dwa, jeden. Okej, już jestem. Po prostu musiałem sprawdzić w O B S-ie, ile już nagrywam i w miarę normalnie na razie. I ten odcinek miał być krótki, ale wyszedł długi, a zanim to jeszcze coś zbuduję. I to będzie mały domek. Tak, mały domek przed pożegnaniem się z widzami, czyli z wami. Ale pan... Pamiętajcie, jeśli jeszcze nie zostawiliście łapki subskrypcji, to polecam to zrobić. I ten domek będzie limitowany, bo tutaj zakres bloków jest limitowany, ale jak mówię, to ma też swoje wady, bo jednocześnie to jest oficjalne i jest to darmowe, a więc i zbuduję na szybko taki domek, taki wyglądający jak bunkier, ale nie będący bunkrem. Nie wiem, jak to się odmienia. I na szybko, bo w sumie mam mało materiałów. Okej. I tak to wygląda. Ten domek jest mały, ale myślę, że fajny na pożegnanie. Tylko może go jeszcze udekoruję. Okej, jest. I mm, takie filary może pomogą. Na pewno nie sprawi, że będzie tysiąc razy lepszy, ale może sprawi, że będzie dobry. A, albo nie wiem, może, chyba, albo to ostatni raz nie opisuję tego, co chcę powiedzieć. I niestety to starsza wersja, a więc trawa znika. Tak, trawa znika, jeśli nie ma światła. Choć to jest bardziej realistyczne, bo trawa bez światła nie przetrwa w prawdziwym życiu, to jest bardziej przeszkadzające. Ale mam jedno rozwiązanie.
Buduję. Okej, i teraz to wygląda chyba w miarę spoko. Taki mały, fajny domek. I jeszcze tutaj postawię blok. I tada. Widzowie, oto jest nasz domek. Może będziemy się w nim spotykać jeszcze w shortsach z Minecraft Classic lub w gameplayach, ale na razie to wszystko, co chciałam dać. A więc to jest cały domek. Myślę, że wyszedł w miarę nieźle jak na Minecraft Classic. Przypomin- ale w sumie zapomniałam, że na B jest więcej bloków. Ale i tak większości nie potrzebuję. Nie, nie. I to będzie. I w tym domku już się pożegnamy. Na razie. Żegnajcie widzowie. Mam, mam nadzieję, że miło wam się oglądało ten specjal i, i nie zapomnijcie o zostawieniu łapki i subskrypcji. Czyli bym mógł robić więcej, jeszcze lepszych niż to filmików. Dobrze, żegnajcie widzowie.